Po czterech rundach Olimpiady Szachowej w Budapeszcie na koncie polskiej drużyny w sekcji Open widniał komplet wygranych. Oczywiście komplet wygranych brzmi bardzo dobrze, ale też nasi rywale do tego momentu nie byli z najwyższej półki. Najwyżej notowani Litwini mieli 29 numer startowy. Wiadomo było, że wraz z wzrostem ilości punktów rywale powinni być lepsi, ale okazało się, że stali się lepsi tylko trochę, bo przy dość korzystnym, teoretycznie korzystnym ułożeniu się innych wyników przy dorobku czterech wygranych i tak zagraliśmy z drużyną niżej notowaną. Była to drużyna Wietnamu rozstawiona z 21 numerem startowym, ale wbrew temu, co może się wydawać, nie było to jakoś kojarzenie, które można byłoby przywitać z otwartymi ramionami, bo na pierwszej desce Le Quang Liem to zawodnik, który co prawda ostatnio mniej grywa, ale białym kolorem zwłaszcza jest niesłychanie nieprzyjemny. Na drugiej zawodnik Ngoc bodajże, który no, słynął lata temu, nie tak znowu dawno, z ogromnego talentu, troszkę niepopartego pracą, ale to zawodnik, który naprawdę grać potrafi. A na trzeciej Le, który tak naprawdę bardziej znany jest w internecie jako Wonderful Time, gdzie rywalizuje na równi ze wszystkimi najlepszymi zawodnikami świata. Tylko czwarta deska notowana 2430 wydawała się no, słabsza od kolegów. No i takie były nasze plany, żeby właśnie na tej szachownicy szukać punktu, a na innych gdzieś tam po prostu rywalizować. Do boju znowu zostałem wezwany przez trenera, co na pewno parę osób mogło przywitać z zaskoczeniem, no bo w końcu przegrałem partię numer 3, w rundzie numer 4 odpoczywałem, a wszedłem na rundę piątą i to w miejsce Kacpra Pioruna, który przecież grał do tego momentu bardzo dobrze. Także jest to na pewno pewnego rodzaju zaskoczenie, no ale już nie będę tutaj zdradzał kulis szatni. Taka decyzja zapadła, że to właśnie ja wchodzę do gry. No i tak jak już wcześniej mówiłem, to nie było najłatwiejsze zadanie przede mną, bo choć Wietnamczyk notowany jest z rankingiem zaledwie 2564, no to on po prostu gra rzadko w szachy klasyczne. A tutaj z takim doświadczeniem internetowym wiadome jest jedno, że on jest i ograny w pewnych pozycjach, i że nie ma respektu do przeciwników, no bo jeżeli ktoś rywalizuje na co dzień z tymi wszystkimi Carlsenami w internecie, no to Bartla jakiegoś tam się przecież nie przestraszy. No i oczywiście przestraszyć się nie przestraszył, a co ja przygotowałem? No tutaj nie było łatwo coś przygotować, bo choć w internecie tych partii tego zawodnika było od groma, no to też Należy pamiętać, że nie do końca wiadomo, czy to, co gra w internecie, będzie grał również w partii szachów klasycznych. Także z jednej strony się przygotowywałem na to, co gra w internecie, ale z drugiej strony czułem, że może pójść w innym kierunku. No i zobaczmy, co stanęło na szachownicy. Zostało zagrane D4, ja skoczek F6, no i tutaj no, setki partii Le Tuan Min, czy Min Le Tuan, nie wiem jaka tutaj jest kolejność tych wszystkich azjatyckich imion i nazwisk, grywał przede wszystkim system londyński, na który byłem, myślę, całkiem nieźle przygotowany, natomiast postanowił zagrać C4, E6 i tutaj obronę Nimcowicza. Ja zaproponowałem na to skoczek C3. Byłem dobrej myśli, bo on tutaj akurat jakiś setek partii nie miał zagranych. Na E3 zagrałem D5, skoczek F3. I tutaj już przeciwnik troszeczkę myślał, także wydawało mi się, że no, nie będzie źle. Natomiast wybrał wariant z gońcem D2, na który ja jeszcze byłem przygotowany. Zagrałem ruch B6, CD, ED i goniec D3. I tu właśnie stała się rzecz bardzo niedobra. Mianowicie mimo tego, że dzisiaj miałem otwarty pliczek z tą oto pozycją, ja po prostu zapomniałem, co ja mam na to posunięcie grać, bo jako główne miałem tutaj wieża C1, które jest kąśliwe, bo po wieża C1 nie ma ruchu goniec D6 z uwagi na skoczek B5, z tego co mi się wydaje. Natomiast po goniec D3, z uwagi na to, że nie ma tych idei ze skoczek B5, bo wieża na C1 nie stoi, można i trzeba zagrać goniec D6. Dlaczego ja tak nie zagrałem? No to ja już tego po prostu nie wiem, bo tak należało zagrać. Po tym ruchu no, czarne mają normalną pozycję. Nie jest to tak, że mój kolejny ruch, który tutaj zagrałem, jest jakimś tam błędem. Absolutnie nie. Natomiast już tutaj ustawia się za chwileczkę taki charakter pozycji, w której czarne muszą się gimnastykować. Nastąpiło skoczek E5, goniec D6, F4. No i właśnie widzimy, że białe nie ustawiły wieży na C1, czyli to wszystko, co ja gdzieś tam sobie przygotowałem, nie ma większego sensu, bo ustawienie jest troszkę inne. Białe w ogóle nie będą stawiały tej wieży na C1. Teraz po wzmocnieniu pozycji skoczka na E5 będą szukały roszady i po prostu ataku na skrzydle. Bardzo częstym manewrem jest też przestawienie gońca na pole H4, skąd białe kąsają tego konika na F6. No i ja tutaj wiedziałem, że wydarzenia nie poszły w tym kierunku, w którym bym chciał, że pozycja jest już taka no, lekko nieprzyjemna i postanowiłem tutaj zmienić troszkę charakter pozycji, czyli nie grać sztampowego C5, bo po prostu nie wiedziałem, jak tam się potem sensownie ustawiać, tylko zagrać goniec A6. Po to, żeby po wymianie skorzystać tutaj z tego, że nie ma białopolowego gońca, że te białe pola są osłabione.
zwłaszcza pole E4, no i mata gońcem z D3 nie dostanę. Oczywiście są też minusy tego ustawienia, mianowicie ciężko mi walczyć ze skoczkiem E5, skoczek na A6 stoi troszkę źle i tutaj tak jest troszeczkę, no troszeczkę nieprzyjemnie. Natomiast pozycja nie jest w żaden sposób jakaś tam krytyczna, jest prawdopodobnie normalna. Natomiast no, trzeba tu grać dość dokładnie. Po partii Szymek Gumularz, który nomen omen wygrał swoją partię, powiedział mi, że goniec B4 on by rozważał. Ja tego ruchu nie rozpatrywałem w ogóle, natomiast z punktu widzenia pozycyjnego to jest bardzo fajne rozwiązanie, bo potem zbijemy tego skoczka, zagramy C5, postawimy hetmana na D6, skoczka na C7 i te wszystkie figurki stoją bardzo dobrze. Właściwie to jest plan, tak? Hetman D6, skoczek E4, F6 i sobie gramy. Mi to niestety do głowy nie przyszło. Zagrałem C5, no bo pomyślałem, że ustawię skoczka na C7, potem może skoczkiem z E6 będę na D4 atakował. Wydawało mi się, że to jest w miarę ok. Nastąpiło goniec E1 i tutaj robię ruch, którego przyznam się szczerze nie rozumiem, bo zbiłem CD4 i z jednej strony mówię sobie przy partii: nie bij, nie otwieraj linii C, będziesz bił na pole D4 dopiero wtedy, kiedy przyjdzie dobry moment. Ale z drugiej strony jakaś taka chęć, nie wiem, uspokojenia niespokojnej wody sprawiła, że już chciałem to wyjaśnić. A to jest moim zdaniem gigantyczny błąd pozycyjny. Ruch kompletnie niepotrzebny. Przyjdzie czas, to czarne zbiją. Dodatkowo, no tu też jest opcja na przykład skoczek C7, goniec H4, goniec C7. No to tutaj przecież czasami mogę nawet taką opcję sobie zrobić i szukać kontry. Tu jest absolutnie normalna pozycja. I ja widziałem jakieś dziwne rzeczy, które nie mają tutaj żadnego sensu, no bo nawet jak coś takiego się wydarzy gdzieś tam, no to przecież ja tutaj nie mam żadnych problemów. To jest remis na wszystkie sposoby prawdopodobnie. No nawet tak, tego pionka bym tutaj specjalnie nie oceniał jako w żaden sposób groźnego. Znaczy tutaj to w ogóle można nawet partię wygrać dość szybko, jak się przeciwnik pomyli. Także dlaczego tutaj zbiłem? No to będę dzisiaj się nad tym naprawdę długo zastanawiał, bo to jest fatalny ruch, to jest ruch kompletnego głąba. Nastąpiło EDCD, skoczek na C7, goniec H4, no muszę goniec E7 i tu siedzę przy tej partii i mówię, no jest źle, Mateusz, jest źle, bo nie masz żadnej kontry po tym idiotycznym biciu, nie ma tu słabości, Dodatkowo odsłoniłeś linię C. I teraz, kiedy przeciwnik myślał, bo jego kolejny ruch mnie zszokował, po wieża C1 ja realnie kompletnie nie miałem pojęcia, co ja mam zrobić. Ja nie widziałem następnego ruchu, bo jeżeli zagram hetman D6, to on gra po prostu F5 i mnie po tej przekątnej niemal wykańcza. Bardzo ciężko jest tutaj coś zagrać, bo skoczek E4 to skoczek E4 i wieża na C6 za chwilkę wjeżdża po na przykład po biciu wieża C6 już chyba tracę materiał, a jak nie tracę materiału, no to chociaż no to też jest po prostu, no tak to może nie, bo wieża E5, ale no tutaj śmierdzi to golem niesłychanie. Więc po wieża C1 ja kompletnie nie wiedziałem, co ja miałbym zagrać. Na szczęście dla mnie hetman B3 nastąpiło, co oceniałem jako beznadziejny ruch, gdyż co prawda jest tutaj nacisk i hetman zerka na F7, to taki w ogóle był pierwszy sygnał w tej partii, że przeciwnik przede wszystkim myśli o sztuczkach taktycznych, ale z drugiej strony można to zrozumieć, bo jak ktoś zagrał milion partii w internecie, to taki skill sobie wyrabia, że gra może niekoniecznie do końca jakieś ruchy optymalne, ale takie nasycone pułapkowością. I tutaj ten ruch taką pułapkowość wprowadza, bo pojawiają się jakieś nawet w różnych momentach sztuczki związane z tym, że pobijemy, zagramy skoczek E4 i gdzieś tam potem coś się może wydarzyć właśnie, bo jak pionek z D5 znika, no to pionek F7 może spaść. Ja zagrałem hetman D6, bo ten ruch i tak chciałem zagrać i teraz pojawia się opcja hetman B4, wymiany hetmanów. Przeląkł się tego Le Tuan Minh i zagrał A3. No i tutaj po ruchu B5 oceniłem, że ja już właściwie rozwiązałem swoje problemy. Nieoczekiwanie. On nie wykorzystał tego momentu, nie wprowadził wieży do gry, no i tu byłem pewien, że jest w miarę okej. To, co mnie martwiło, to fakt tego, że mamy 17 ruchów zagrane, a ja mam na zegarze tylko 40 minut. Nie lubię takich sytuacji, bo po prostu tu jest jeszcze kupa gry, a tego czasu mam mało. Przeciwnik zagrał wieża F3, kolejny ruch z kategorii, no, ja bym to nazwał internetowej. Tacy starzy gracze jak ja takich ruchów nie rozumieją, bo w starych książkach mówią, że są otwarte linie, czy to linia E, czy to linia E, czy to linia C, czy to pionek na D4 słaby. Mnóstwo jest tutaj ruchów, które ja bym rozpatrywał. Wieża C1, wieża E1, skoczek E2 nawet. No dobra, skoczek E2 trochę głupie. Może F5 bym rozpatrywał, żeby nie dać skoczek E6. Natomiast ruchu wieża F3 za Chiny ludowe, jak to się zwykło mówić, bym nie rozpatrywał. Natomiast zrozumiałem, o co chodzi. Mianowicie przeciwnik tutaj zasadzał się na różnego rodzaju pułapki taktyczne, no, zgodnie ze swoim życiowym credo. Tutaj taka pułapka, którą on przygotował, według mnie to była taka, że tutaj gra goniec F6, skoczek na D7, atakuje pionka i właśnie ta wieża tutaj wskakuje na szacha, czyli po tym ruchu nie mogę obronić pionka, bo No bo po prostu prawdopodobnie przegrywam. Także no ruch, ja go nie będę krytykował, natomiast mi się wydawał przy partii dziwny. Ruch, który nie odpowiada raczej wymogom pozycji, natomiast ma tutaj, no można powiedzieć, dynamiczna profilaktyka przed B4. No ja zagrałem hetman B6, zaatakowałem pionka z szachem, on od ręki król H1, tak sobie to zaplanował. No i mamy pozycję, w której ja już byłem pewien, że powinno być ok. Ale jednocześnie no, brakuje jeszcze, i to jest w ogóle mankament tej pozycji, że niby wszystko jest ok, ale nie umiem powiedzieć, w jaki sposób ja tutaj mam wszystkie swoje problemy rozwiązać. No bo na przykład chciałoby się zagrać skoczkiem na E6, jest taki ruch możliwy, ale jak skoczek E6, to goniec bije tutaj. Na skoczek D4 jest hetman D5. Taką tutaj taktykę przygotował mój przeciwnik i niestety na to bardzo ładnie przegrywam, tak? Tak, tak. I ta wieża znowuż się przydaje do dania mata. Także tutaj skoczek E6 nie mogę, dlatego zagrałem wieża D8 i już szykuję skoczek E6. Przeciwnik jednak się na to przygotował, wieża D1, tego pionka tutaj broni. I teraz jest ciekawy moment za chwileczkę, bo ja zagrałem skoczek D7, proponując wymianę. Uważałem, że jeżeli zostanie zbite, no to właściwie raz, że pojawiają się gdzieś idee F6, jeszcze może nie teraz, ale powiedzmy przeciwnik gra tak, ja gram tak. Następny ruch gdzieś chcę zagrać F6 i właściwie co tutaj złego się dzieje. A tutaj dodatkowo chyba jeszcze mam, nie, takiego ruchu nie mam, bo niestety na to jest bicie z szachem, natomiast no, skoczek F8 powinno być w miarę ok. Tymczasem przeciwnik nie pobił na E7, zagrał goniec F2, no i ja teraz byłem pewien, że muszę stać dobrze, ale znowu mam tylko 20 minut na pozostałe 20 ruchów, to jest naprawdę duży niedoczas. Tymczasem przeciwnik czuje się w takiej sytuacji jak ryba w wodzie. On uwielbia grać na sekundach, rozegrał tam przecież milion internetowych partii. I po goniec F2 być może nie musiałem grać skoczek F6, bo to była taka cicha propozycja remisu. No i on wróci, ja wrócę. Ale no wydawało mi się, że jeżeli skoczek nie jest atakowany gońcem, no to na F6 stoi generalnie dobrze. Jakąś opcją inną skoczek F8 mogło być. I w sumie troszkę żałuję, że tak nie zagrałem, bo choć nie do końca mi się to wydaje dobre, to może miałbym jakąś łatwiejszą grę, nie wiem, F5 może nawet, chociaż no takiej rzeczy nie chciałem tutaj grać, to mi się nie podobało. No dobra, zagrałem skoczek F6, a on H3. I to jest znowu taka sytuacja, że on robi ruch bardzo praktyczny, którego ja no, w ogóle nie rozumiałem. Znaczy rozumiałem, no on po prostu odbił piłeczkę w moją stronę, unika jakichś tam matów. Ruch bardzo chytry, natomiast no ja po raz, nie wiem, trzeci, czwarty w tej partii mówię, kurczę blaszka, w ogóle nie wiem, w którą stronę iść. No i nad kolejnym ruchem znowu pomyślałem trochę czasu. Być może to jest moment, który był bardzo istotny, bo ja chciałem zagrać skoczek E6 tutaj.
Bo jeżeli F5, no to skoczek G5. Innych ruchów tutaj za bardzo nie mam, no bo jak się ruszy gońcem, to ja zbiję na D4. Natomiast no kluczowe jest tutaj hetman B5, hetman B5, skoczek B5, wieża B8, skoczek A7, wieża B2. I ja właśnie na początku mówię, no idź w to, przecież to musi być dobre. A potem zacząłem liczyć, mówię, skoczek C6, jakieś goniec D6, skoczek tutaj, no jakieś, no ale nawet tak jak zagram, tu się nic nie dzieje. Tu jest normalna pozycja, więc nie wiem, ale mam przeczucie, że po skoczek E6 po prostu stoję normalnie. Po prostu stoję normalnie i nie do końca wiem, co przeciwnik miałby zrobić. Nie może ruszyć gońca, pionek jest pod naciskiem. Jaki jest jego następny ruch, jak nie hetman B5, to nie wiem. A jeżeli hetman B5 nie działa, nie przynosi mu przewagi, to jestem na dobrej drodze do normalnej pozycji. Ja zagrałem mięciutkie jak kaczuszka A6. No i tu liczyłem, że przeciwnik zagra skoczek A4, na to chciałem zagrać chyba tak, F5. A F5 nie jest takie dobre, bo gram tutaj i teraz skoczek C5 to biję tego. I po biciu biję. Więc F5 tutaj nic nie daje, a na skoczek C5 chciałem zagrać tak, tak, skoczek E4, goniec D4 i taką pozycję grać, której nie byłem w stanie sensownie ocenić. Nie miałem pojęcia. Chciałem hetman F5, żeby wymusić G4, na to tak i myślałem, że pozycja może być troszkę gorsza, ale z takim królem sądziłem, że powinienem mieć niezłe kontrszanse. Tymczasem przeciwnik zagrał F5, co mnie znowu zdziwiło, to znaczy zrozumiałem, że on się broni przed ruchem skoczek E6, natomiast wydawało mi się, że w tym momencie musi to być wolne. Zagrałem goniec D6, bez większej groźby, natomiast no, na to po prostu mogę w tym momencie zbić, więc to była taka profilaktyka przed ruchem goniec H4. Wieża E1 z obroną skoczka. Tu oczywiście nie mogę zbić z uwagi na to, że jest atakowany hetman. No i po wieża E1 zagrałem wieża B8. Może to nie jest dobry ruch, ale właśnie to jest trudność tej pozycji, że tutaj nie ma łatwych ruchów, bo cały czas jak gram B4, no to tutaj się muszę liczyć z jakimiś takimi rzeczami, które akurat w tym układzie to jest ok, bo tu mam taki ruch na końcu, to przy partii jeszcze widziałem, ale coś mi się tu innego nie podobało na to B4. Tak, tak. Jakiś ruch mi się tu nie podobał, chociaż no niewykluczone, że czegoś po prostu nie widzę. Po B4 może ten ruch mi się nie podobał.
Tu jak hetman jest niebroniony, to też nie ma groźby, więc może jakaś sztuczka tu chodziła mi po głowie dla przeciwnika. A może to był dobry ruch. No ja zagrałem wieża B8, przygotowując jakby B4. Przeciwnik zagrał hetman D1. I ja teraz kompletnie nie zrozumiałem tego, że ten hetman tutaj stojąc, stoi fenomenalnie. Dlaczego on tu stoi fenomenalnie? Co prawda już nie ma tych motywów z pionkiem F7, ale teraz hetman broni pionka, hetman broni wieżę, a jak goniec powędruje tu i wypędzi skoczka, to potem hetman na H5 ląduje. I nagle nie jest łatwo. I teraz prawdopodobnie trzeba było wykazać się dużą taką przenikliwością i znaleźć jakiś dobry ruch. Nie mam pojęcia, jaki to ruch. Może na przykład taki ruch. Chodził mi po głowie taki ruch, szykując ruch skoczek E4. To mogło być niegłupie. Na goniec H4 skoczek E4 może działać. I teraz jak bicie, bicie, potem goniec bije E5. No miałem taki moment, że chciałem zagrać hetman B7, no ale nie wiedziałem, co będę robić po na przykład wieża E3 chyba. Tylko że może się okazać, że tutaj nie jest źle. Czasami w takich pozycjach, i to też jest ciekawe, na przykład tutaj, i to rozpatrywałem, żeby zagrać taki ruch. Żeby na goniec H4 mieć skoczek E8 i to wszystko się może trzymać. I tak może należało zagrać. I potem hetman B7, no bo tutaj jeszcze trzeba oczywiście się liczyć z jakimiś takimi transakcjami wymiennymi, ale tutaj wszystko raczej pod kontrolą. Więc może zwolnienie pola E8 w tym momencie z ideą skoczek E8 po prostu rozwiązywało wszelkie praktyczne problemy. Nie jestem pewien. Natomiast B4 okazuje się być ruchem bardzo ryzykownym. Nie dlatego, że to nie jest jakby, że to jest kompletnie nietrafiony plan, tylko że nagle przeciwnik jest bardzo szybki na drugim skrzydle. Bo ja chciałbym mieć kontrę tutaj na pioneczku. Ale niestety po goniec H4 okazuje się, że ja nic nie mam. Że wszystkie moje figury stoją źle i ta wieża tutaj, no fajnie, że nie stoi pod związaniem, tylko że teraz ona cały czas wpada pod widełki. No i niestety jest problem, nie widać następnego ruchu. Może tutaj w jakiś sposób jeszcze mogłem sprytnie coś wykombinować. Nie wiem, może skoczek E4 mogłem zagrać. Nie wiem, czemu tak nie zagrałem swoją drogą, bo na to jest przecież hetman H6. To widziałem takie jakieś sztuczki i może coś takiego. I tutaj, kto wie, bez takiej jakości może można powalczyć na osłabionym królu. Tego nie wiem. W tym momencie skoczek E4 nie rozpatrywałem za bardzo akurat. No ale miałem 12 minut. 12 minut na 13 ruchów. Dla mnie to już była naprawdę nieprzyjemna sytuacja. Zagrałem wieża B na C8 i może to jest ruch, no grubo powiedziane, ale może przegrywający błąd. Bo on zagrał wieża na E3 I nagle nie widać, co robić. I nagle groźby są gigantyczne, bo grozi goniec F6 i skoczek D7. I jak się przed tym bronić? Ja nie mam pojęcia. Tutaj nawet skoczek E4, jak już jest wieża tutaj, nic nie daje, bo po prostu hetman H5 wskakuje i jest koniec partii. Więc prawdopodobnie ruch wieża C8 jest ruchem przegrywającym. Prawdopodobnie to był ostatni moment, żeby tutaj jeszcze czegoś poszukać. Po tym jest już niestety bardzo, bardzo źle. Zagrałem goniec C3, ale to jest już ruch rozpaczy niestety. I zobaczmy, co się dzieje. Ja zostaję ze skoczkiem na C7, który co prawda broni wieżę na E8. Co prawda broni wieżę na E8, ale na tym się kończą jakby korzyści z tego skoczka, bo jest bardzo pasywny. Zagrałem jeszcze hetman D6. Nie wiedziałem, co tutaj zrobić kompletnie, a on pobił hetman H5, bardzo silny ruch. No i tu zrozumiałem, że niestety partia jest już nie do uratowania. Bez tego ruchu i tak jest podejrzana, ale teraz jest koniec, gdyż ja nie mam kompletnie żadnego ruchu. Ja nie mogę tutaj nigdzie się ruszyć królem, bo jak król idzie tutaj, to szach, jak król idzie tutaj, to na F7 wisi. Nie mogę się ruszyć skoczkiem, bo każdorazowo skoczek atakuje, potem wieża spada. No mogę iść pionkiem, ale to mi wiele nie da. Zagrałem H6, żeby mieć hetman G5 jakieś opcje. I tu liczyłem, że może przeciwnik jeszcze zrobi jakąś głupotę, a on kapitalne H4 w ogóle niemal od ręki zagrał. Po prostu zabrał mi pole G5. No i jest pozamiatane. Jest pozamiatane. Zagrałem jeszcze wieża na D8. A on tutaj ładnie mnie przeliczył, chociaż no w takiej pozycji to chyba każdy już liczy sobie komfortowo koń G4, hetman D6 i F6. Bardzo ładne posunięcie. Jeszcze liczyłem, że po hetman F4 mam cień kontry, chociaż przy partii myślałem, że w ogóle najlepsza jest wieża E7, bo na wieża E7, no nie pionkiem, bo tak to jeszcze może jakoś się wybronię, natomiast wieża E7 grozi bicie, szachy nic nie dają, no bo szach, szach, no i tyle z tych szachów, więc wydawało mi się, że to też jest beznadziejna pozycja. No wieża F8 muszę zagrać, tak myślałem, na to, tak, i tu myślałem, że to kończy, tak, tak, tak i mat. Tak myślałem, że się partia skończy, natomiast on zagrał F na G7, też dobry ruch, ja wieża E3. Problem jest taki w tej pozycji, że ja nie mogę zagrać wieża E3 od razu, co też niewiele zmienia, bo tutaj też jest ładny mat, tak można sobie pokazać, że to się wszystko niestety kończy. Aha, to nie jest mat swoją drogą. Ja myślałem, że to jest mat, ale tutaj się ratuje. No tak, ale po wieża E3 można zbić wieżę E3, bo to powstaje chyba ta sama pozycja co w partii. Też chyba hetman F4. Chociaż tu jeszcze mógłbym, kurczę, wieżą tak zagrać na mata grożąc, no ale to wtedy... A, skoczek E5 to hetman F6. No to może to była lepsza próba, może trzeba było zbić. Ja byłem przekonany, że tutaj przegrywam, a tutaj się okazuje, że wcale nie przegrywam, że ten król ucieka.
To wieża E3 na pewno było w takim razie lepszą próbą. To podejrzewam, że ta pozycja i tak jest nie do uratowania, ale przynajmniej jakieś problemy może miałby przeciwnik, bo tutaj może nawet jak wróci jest ok. No ale tu jeszcze walczę. Natomiast ja zagrałem hetman F4, F na G7 nastąpiło, zbiłem na E3, no i tutaj przeciwnik zbił na E3, po wieża B8 po prostu policzył tak, no bo oczywiście grozi mat. Jakby zagrał tak, no to tak, jeszcze się trzymam. Zauważmy, że tutaj nie mogę zagrać, bo po prostu jest, z tego co pamiętam, wieża F3 na przykład i po tym tak i na F7, no wszystkie tutaj rzeczy padają. Więc wieża B8 zagrałem, a tak, tak i bardzo ładny ruch wieża G3. Nie można bić z uwagi na widełki na F5. Jak król odchodzi, to mat, jak król odchodzi, to tracę wieżę. I w związku z tym po ruchu wieża G3 uznałem się za pokonanego. Smutny, smutny był to pojedynek w moim wykonaniu, natomiast myślę, że on dobrze oddaje, jak ważne na poziomie arcymistrzowskim jest przygotowanie debiutowe, bo gdybym rzucił 5 sekund okiem na to, co miałem zapisane w tej linii, gdybym wiedział, jak ustawić figurki, to po prostu miałbym więcej czasu na zegarze i w tych kluczowych momentach miałbym komfort wyboru. Natomiast mimo, że nie rozgrywałem poza kilkoma momentami jakiejś kosmicznie złej partii, no to gdy doszliśmy w momencie jakiegoś tam napięcia do decydujących rozstrzygnięć, ja miałem po prostu za mało czasu, żeby się w tym wszystkim połapać i przeciwnik świetnie to wykorzystał. Także przegrywam drugą partię z rzędu. To też niestety rzutuje tym razem na wynik meczu, bo jak zacząłem nagrywać, to jeszcze mecz był w trakcie, ale wszystko wskazywało na naszą porażkę. Także smutny to wynik, nie udało nam się pokonać niżej notowanych, ale myślę nieobliczalnych Wietnamczyków, którzy notują kolejny fenomenalny wynik. Dzień wcześniej pokonali mistrzów olimpijskich z Uzbekistanu i tam również druga i trzecia szachownica punktowały, czyli ci zawodnicy mają fenomenalne zawody, my byliśmy ich kolejnymi ofiarami. Tyle na dziś, moi drodzy. Kiedy będzie następne wideo, to zobaczymy. Wiadomo, że zawodnik po dwóch porażkach raczej nie jest najwyżej na liście trenera. Co przyniesie dalszy rozwój turnieju, to zobaczymy. Oczywiście jak zagram, to kolejną partię skomentuję, ale może być tak, że nie będzie czego komentować. Jak zwykle zachęcam do komentowania, do łapkowania w górę, zachęcam do subskrybowania kanału pomimo porażek. Mam nadzieję, że nadal te rzeczy możecie robić. No i przypominam o tym, że moją działalność w internecie można wspierać na platformie Patronite, a link do niej znajdziecie w opisie tego materiału wideo. Trzymajcie się. Cześć!